Cześć! W dzisiejszym odcinku e, będziemy sprawdzać reakcję Tokisia na włamywacza, porywacza. Zobaczymy, czy stanie w obronie mamy, czy oleje kompletnie sprawę. E, włamywaczem, porywaczem będzie Tokisia tata, więc mamy trochę obawy, że może go rozpoznać, e, ale zrobimy co możemy, żeby jakoś to zakamuflować i żeby jednak e, to nie było dla niego takie proste. Gotowy jesteś, Toki? Zapraszamy do oglądania. Musieliśmy tutaj e, troszeczkę pozmieniać w pokoju. E, my nie rozebraliśmy jeszcze choinki. Choinka stała tutaj. E, I zobaczcie, <laughs> gdzie teraz postawiliśmy na chwilę choinkę. Wstawiliśmy ją do kuchni. Zamysł jest taki, że ja będę siedziała tutaj, będę sobie coś tam czytać. Tokiś prawdopodobnie, a raczej na pewno będzie leżał na mnie. No i nagle stąd wyjawi się nasz włamywacz. Nie możemy też być za głośno, bo mieszkamy w bloku, także nie będę mogła jakoś krzyczeć, tak jakby to naprawdę wyglądało, bo się zlecą wszyscy mieszkańcy z klatki. No ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko Tokiś się na to nabierze. Nasz włamywacz się właśnie ubiera, Tokiś jest w innym pokoju. Za chwilę jeszcze zejdziemy razem do garażu. Włamywacz założy maskę. Mamy tutaj też kurtkę, której em, tata Tokisia dawno nie nosił, także nie powinien jej poznać. No martwi nas trochę zapach, e, także mamy taki plan, żeby troszeczkę spsikać em, tatę Tokisia takim płynem. Tutaj jest chyba ocet i alkohol, więc może ten zapach troszeczkę, troszeczkę będzie mniej wyczuwalny. Wchodzimy właśnie do garażu, bo tam nasz włamywacz ma maskę, także musimy mu ją założyć. O ja, ty, to jest serio straszne. <laughs> Teraz jeszcze minimalnie spsikamy tym sprayem, żeby ten zapach trochę zniwelować. Dobra, wystarczy. Myślę, że jest git. Jak się czujesz?
Zostaw mnie! Ojej, kto to był? Kto to był, Tokiś? Kto to był? Kto to był? Dobry piesek. Próbował jak mógł bronić. Super. Niedobra ta maska. <laughs> Niedobra. Ale daj, nie niszcz, nie niszcz, Tokiś. Nie niszcz tej maski. Jeszcze kiedyś cię nabierzemy, to się maska przyda. O ja cię, Tokiś się pomylił w pewnym momencie i zaczął gryźć mnie. Także pogryzł mnie tu, trochę tu. No ale dobra, generalnie super, Tokiś. Super się zachowałeś, brawo dla ciebie. Super! Niedobra ta ręka, dobrze, zagryź ją. To było stresujące. <laughs> Eee, no i co ja mam powiedzieć? No nie no, reakcja Tokisia była chyba super. Szkoda tylko, że w pewnym momencie to ja zostałam przez niego pogryziona. Ciekawa jestem, czy wyczuł, że to może być e, tata. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, ale spisałeś się naprawdę ekstra. Stanął w obronie mały piesek, narobił tyle hałasu, że już się trochę martwiłam, <laughs> czy zaraz ktoś do nas przyjdzie. E, nie włączyłam lampy, więc może być słaba jakość i słaba widoczność. No nic, w każdym razie ja jestem bardzo zadowolona z Tokisia. Szkoda, że mnie ugryzł, ale ogólnie naprawdę dał radę. Jak na małego pieska, no był bardzo odważny. Tym bardziej, że ta maska jest naprawdę przerażająca. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i chcecie więcej takich trochę pranków na Tokisiu, a troszeczkę też e, sprawdzenia jego reakcji, to będzie nam bardzo miło, jeżeli docenicie ten film i zostawicie nam łapkę w górę. E, dziękujemy za oglądanie i do następnego. Pa, pa!
Life is so lonely,
I na koniec małe sprostowanie. Ja myślałam, że on mnie tutaj ugryzł, że on się pomylił. A teraz jak oglądam to jeszcze raz, to słuchajcie, on mnie po prostu próbował <clears throat> przeciągnąć na drugą stronę, próbował mnie uratować.